Kiedy niemowlę czy dziecko postrzega swoje potrzeby jako niezaspokojone, może wykształcić obsesyjny styl radzenia sobie, przejawiający się w trosce o każdy detal. Gdy w późniejszym życiu taka osoba obawia się, że nie jest w stanie zapanować nad sytuacją, doświadcza ogromnego stresu, choć nie jest tego świadoma, wierzy, że tylko dzięki kontrolowaniu każdego aspektu życia i otoczenia będzie zdolna zaspokoić własne potrzeby. Kiedy dorośnie, inni będą jej nienawidzić, a ona sama zacznie odczuwać niechęć do siebie za to, co początkowo było rozpaczliwą odpowiedzią na deprywację emocjonalną. Pęd do kontrolowania nie jest cechą wrodzoną, a sposobem radzenia sobie. Również wyparcie emocjonalne jest raczej stylem radzenia sobie ze stresem niż niezmienną cechą osobowości.